Cześć, z tej strony PraGamer. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku postanowiłem zdobyć jeden z obozów terenowych badań Nero oraz kontynuować wątek fabularny Pamiętam i udajmy się do punktu Nero. Ściągnę sobie wszystkie tłumiki, bo tak naprawdę ostatnio jak na motocyklu wilki nas zaatakowały, strzelałem z założonym tłumikiem. Trochę szkoda. O, mamy tutaj jeszcze jedno nieprzeszukane ciało.
Przyda się.
Myślałem, że ten motocykl w poprzednim odcinku trochę bliżej zostawiłem. Traszka.
Kolejne trofea.
Nie wiem, czy te grzyby zebrałem już.
To się przyda.
Aj, kurczę, jeszcze możemy tutaj znajdźkę sobie oznaczyć.
No, nieźle. No dawaj, dawaj, dawaj! Okej.
Dobra, uporaliśmy się z traszkami.
Ciągle dowiaduję się nowych rzeczy.
Kopalnia Farciarz. Świetna nazwa jak dla kopalni. Ciekawe, czy mieli takiego farta i stąd powstała ta nazwa.
Tak się jeszcze rozglądam, czy nigdzie tutaj nie ma karnistra z benzyną. Chyba czeka nas wyskok. Zastanawiam się. Tutaj jeszcze mamy jakiś budynek, nie wiem, czy go odwiedzaliśmy. No nic, spróbujemy dostać się do tego punktu Nero. Ach! Ledwo, ledwo, powiem wam. Zobaczymy, co tutaj mamy. A, tu mały taki obóz jakby. Komplet, dobra.
Kolejny mikrorejestrator Nero.
O rany, wczorajsza odprawa to był koszmar.
Nie wiem, czy chcę tego słuchać.
Ta? Co się stało?
Paliwo.
Podobno miałem nieszczelny kombinezon. Przez jakieś 2 godziny mnie odkażali.
Ale przynajmniej puścili.
Ta, dzięki Bogu.
I co to było?
Nie wiem, jakaś usterka komputera czy coś.
Jezu. Wyobrażasz sobie likwidacja z powodu usterki?
Nie, ale fajnie, że to mówisz.
Właśnie tak.
Spoko.
Chyba wystarczy. Usterka komputera. Czyli co? Wasze kochane dowodzenie postanowiło was uziemić, żebyście przypadkiem nie wracali i wszystkich nie zarazili? Mój Boże. Tak, iniektor Nero.
Kurczę, teraz mam ciężki orzech do zgryzienia. Myślę, że mimo wszystko jeszcze raz w skupienie zainwestuję, a później w inne umiejętności.
To mi pomoże się skupić.
Zawsze mam problem z tych punktów Nero, jak wrócić motocyklem.
A, w miarę bezpiecznie. Dobrze, ja myślę, że spotkamy się już na miejscu.
Szlak by to! Padło. Popatrzmy. Będzie działać. Przydadzą się.
<clears throat> I spotykamy się już na miejscu. Jestem ciekawy, co nas tutaj czeka.
O'Brien, jestem przy jednym z nadajników, w tym przy Camp Creek. A tu nic nie ma.
Poczekaj. Dobra, zaraz tam będzie agent polowy. Wiesz, co robić, bez odbioru.
Tak, wiem, mam nie dać sobie odstrzelić dupska, jednocześnie bawiąc się w podglądacza. Bez odbioru.
Tu O'Brien. Jesteś tam?
No to o co chodziło? Kiedy ostatnio gadaliśmy, wydawało się, że zaraz posikasz się w swój kombinezon.
Nic. Zresztą mówiłem, ludzie wyżej postawieni niż ja, którzy nie chcą, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. Byłem za blisko, prawie mnie przyłapali.
Daj znać, kiedy lądowisko będzie gotowe.
Wiesz co, gówno mnie to obchodzi. Chcę tylko uzyskać informacje na temat Sary.
Whittaker, mam kogoś, kto nad tym pracuje. To trochę potrwa. Chyba musisz uzbroić się w cierpliwość.
A? Hm. Nie żebym miał jakiś wybór, prawda?
Ta grupa badawcza nie jest częścią mojej jednostki, więc nie mogę śledzić ich po tej operacji. Chcę, żebyś...
Umieścił nadajnik na ich helikopterze. Ta, jasne. Aha, i chcesz, żebym śledził gościa w białym kombinezonie. Coś jeszcze?
Tak, nie daj sobie odstrzelić dupska. Twój kanał był wcześniej otwarty. Alarm na terenie. Nie myśl o tym jako o podglądaniu, to bardziej coś w stylu konkurencyjnych badań. O'Brien bez odbioru.
Wszystko mi jedno, jak to nazywasz. To ja tutaj nadstawiam karku. Zbliżają się. Grupka żołnierzyków maszerujących w szeregu. Jezu, co za widok.
Czysto. Czysto.
Właśnie tak, róbcie swoje, chłopaki. Nie zwracajcie na mnie uwagi.
Jak tam na dole? Czysto?
Lądowisko bezpieczne.
No to znowu musimy się śledzić tutaj, ukrywać.
Masz włączone odczuwanie?
Coś słyszałem. Szlak.
Wszystko gra?
Kurczę, tylko pierw musieliśmy udać się do helikoptera.
Nie chce ci się jeść?
No, umieram z głodu.
Cofnijmy się.
Jak myślisz, ile czasu jeszcze mamy?
A skąd mam wiedzieć? Zwiniemy się, jak doktor skończy.
Ktoś jeszcze to słyszał?
Kiedy przelatywaliśmy nad Farewell, ale tam było świrusów.
Ale tam było świrusów.
No, chyba kilkadziesiąt.
Ale tu jest no to.
Sprawdź termikę w kombinezonie.
Co?
Coś są chyba zaniepokojeni. Miałem wrażenie, że już ten jeden mnie zauważył.
Jak się czujesz?
Co my tu w ogóle robimy?
Robimy, co nam każą.
Teraz jest dobry moment.
Mamy jakieś żarcie w helikopterze.
Znowu słyszę jakieś narzekania?
Tam chyba był włóczęga. Jezu, ale to długo trwa.
No, nie wiem, chyba nie aż tak długo.
A to nawet nie była moja kolej na służbę.
Zażalenia do dowódcy.
Czy ja wyglądam jak dowódca?
Nie. Coś słyszałem.
Jak się trzymasz?
Ciekawe, jak długo to zajmie.
Stanowczo za długo, tyle powiem.
No weź wyłaź! Wyjdź grzecznie!
Notatka 2068. Kolejny obiekt wykazuje elementy morfologii stadium drugiego infekcji.
Mam nadzieję, że nie będą nigdzie się poruszać.
Ścięgna dłoni są mniej napięte, paznokcie mniej przypominają szpony, jakby zostały obgryzione. Co więcej, obiekt ma na sobie biżuterię, a także ubrania mniej poszarpane i zniszczone niż...
Hej, przepraszam. Niechcący trochę posłuchałem.
Ach, nasz uzbrojony magister biologii.
Coś w tym stylu. Czyli to ma na sobie biżuterię. Jakie to ma znaczenie?
Te stworzenia włóczą się tu od 2 lat, drapiąc i rzucając się z pazurami na nas i siebie nawzajem. Załóż złoty zegarek pawianowi, wypuść go w dziczy i sprawdź, co się stanie po 2 latach.
Dobra.
Dobra, chyba rozumiem.
Ten zegarek wydaje się nowy.
Więc...
Więc to oznacza, że obiekt albo dbał o niego, albo dopiero ostatnio...
Ostatnio go założył. Jasna cholera, myślałem, że oni wszyscy są... No.
Kompletnie porąbani? Tak, są! Ale podobnie jak pacjenci z zaawansowaną demencją miewają czasem przebłyski świadomości. Ofiary drugiego stadium infekcji wydają się zachowywać szczątkowe wspomnienia.
Bez jaj.
Bez jaj. Spójrz na te ubrania.
Są.
Prawie czyste, prawda? Znaczy, nie czyste, ale większość świrusów jest cała w gównie i szczynach.
Ta, to ohydne. Ktoś jeszcze to słyszał?
No więc raz jeszcze. Załóż pawianowi spodnie na 2 lata.
Jezu.
Zastanawiałeś się, czemu tak dużo świrusów przebywa w miejscach, gdzie mieszkali ludzie?
Nigdy o tym nie myślałem, ale tak, chyba faktycznie.
Tak. Sądzimy, że jest coś zagrzebane głęboko w ich zdeformowanych głowach, co pamięta, kim kiedyś byli.
Nie sądzisz chyba, że są świadomi tego.
Nie, nie. Badaliśmy ich tomografem. Mózg w zasadzie nie wykazuje aktywności w ludzkich kategoriach.
Co to oznacza?
Nie wiem. Właśnie tego próbujemy się dowiedzieć.
Cóż, wynika z tego, że niektóre świrusy wstają rano, biorą prysznic, ubierają się, zakładają swoje ulubione złote zegarki, całują żony na pożegnanie, a potem wychodzą z domów, by miło spędzić dzień na zjadaniu nas i obstrywaniu się. Czemu ci goście marnują czas na takie pierdoły? Uff, mam nadzieję, że wszystko słyszałeś, O'Brien. Dobra, teraz czas wynosić się stąd w pizdu. O'Brien, jesteś tam?
Dokładnie, jeszcze musimy się wynieść stąd.
O'Brien.
Czekaj. Tak, jestem.
Podłożyłem urządzenie tropiące i zdobyłem dla ciebie dane.
Coś tam jest. Badacz to był mężczyzna czy kobieta?
Co? Dlaczego pytasz?
Mężczyzna czy kobieta?
To była kobieta, ale nie zapytałem, jak się nazywa.
W ogóle robimy do
Dobra, będziemy w kontakcie. O'Brien bez odbioru.
Naprawdę nienawidzę tych zadań.
No, masz rację. Niech zgadnę. Pewnie lepiej byłoby teraz brodzić po kolana w gównie świrusów w jaskiniach Belknap.
Przynajmniej tym razem udało nam się podsłuchać rozmowę za pierwszym razem. Jeszcze sobie zobaczmy, co mamy za wątki fabularne.
O, myślę, że w tym odcinku moglibyśmy jeszcze udać się do obozu tak naprawdę. Zdałbym wszystkie trofea. Może bym w końcu odkrył tą znajdźkę w obozie. Myślę, że wykorzystamy w tym celu szybką podróż. Skóry ze zwierząt możemy także oddać, aby zdobyć zaufanie. Bardzo liczę, że może uda nam się zdobyć drugi poziom zaufania.
Ktoś jest przy bramie! Wiem! Wpuść go!
Dzięki.
Kilka tygodni temu znaleźliśmy swój Wiesz,
Gdzie ta znajdźka jest? Na prawo, gdzieś koło od nas. Czy na górze? Może być. Czy my się tam dostaniemy?
kiedy, sam wiesz, byłem z klasą, uczyłem angielskiego. W Chemould Community College. Bandy gospodyń domowych i osób, które nie skończyły liceum. Tak czy inaczej, nagle usłyszeliśmy wrzaski.
Kilka miesięcy temu byliśmy w City.
Najpierw brzmiało jak strzały, ale to były świrusy.
Widzieliśmy grupę świrusów. Całą
Wiecie co, albo jestem ślepy,
jebaną hordę.
Pełno świrusów.
Myślisz, że jest jakiś powód, dla którego się gromadzą?
Biegały cały
albo nie wiem, gdzie ona jest.
przez zamieszek.
Czy one tworzą jakąś społeczność, czy co?
Karen i inni nauczyciele próbowali zastawiać drzwi.
Niby tutaj. O, ukryta taka mała.
Tych kilka dni potem się rozmywa.
O proszę, a to ciekawe.
Nie wiem, jak tu dotarłem.
Księżycowe drzewa. No pięknie. Ciekawe, ile mają. To jeszcze w tym odcinku, aby już w kolejnym kontynuować nasze przygody. Zdajmy futra, trofea.
Można mieć to tylko w
Myślę, że mogę sprzedać wszystko.
Dziś to wszystko.
Już tak niewiele brakuje do tego kolejnego poziomu. Szczerze nie pamiętam, czy mamy wiele trofeów.
Jak tam, stary?
Witam.
Nie za wiele, myślę, że nie wbijemy kolejnego poziomu.
O, dobra, zaczekaj.
Na razie to tyle.
Jasne, spoko.
Dobrze, i myślę, że możemy kończyć tutaj w obozie Żelaznego Majka. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i do usłyszenia.